Cześć. Wiesz, nie schodzi? A energię tracisz. Ej, dawaj! Do końca, ej!
Gdzie ruszyłeś?
Daj. Niestety, ale przegrywamy 6-0. I musimy wygrać bilarda. Kamil musi udźwignąć jeszcze jedno spotkanie, musimy wygrać piłkarskiego golfa, to Radek i Kowal. I jako ostatni Jarek Fojut. Kto ma tą gierkę?
Backgammon, Jarek Fojut, mister, profesor, trener, wspaniała osobowość Szczecina, Rafał Buryta.
Mister Mecze wszystko.
Mecze wszystko. O zachowanie twarzy przez nas.
No, trenuję. Trenuję, nie wygląda to dobrze. Ale postawiłem sobie bardzo wysoką poprzeczkę. Komputer na poziomie hard to zmienił. Na big hard.
Tak.
To już jest dziewiąty dzień właśnie obozu, to już taki czas.
Ty jesteś królem.
To nie widać tutaj.
Ale może nagrasz, jak będzie mi kleił tape, a nie jak mnie goli.
A jeszcze jakąś okolicę ci ogolić?
Nie, wystarczy. No ale Olek z Patrykiem zaskoczyli, no. Wszystkich.
No ale tam podobno tłumaczenie było, że poprzemieniali przyciski.
Nie, co ty?
Tak?
Dobra. To towarzyszyć.
No tak, ale ja muszę zacząć.
Długo się wziąć nadajnik Rico na boisko?
Dobra.
Jaki nadajnik?
Jego.
Spasa?
Rico.
A Rico, tak. A co, zostawił?
Brawo! Wyjdź tego!
Czekaj, no daj mi.
Zawsze rozmiar, każdy ma Nie ma, że ci coś szybciej, że szybciej coś robią.
Ja aż trafiam, lecimy strzelbę, tak?
Nie, tylko po prostu ci robią jeden, jeden. Ale nie tak, że potem cztery razy tu, a oni raz tylko kopną. Nie, po prostu.
Raz, dwa pokazują.
Ale nie ma, że się gonimy po prostu.
Oni pierwsi, tak?
My zaczynamy.
Brawo, Borys! O to chodzi, dobra. Dawaj, młodcy!
No i co, czerwony? Tacy cwaniacy! Zaraz zobaczymy!
Dobra! Stój!
Czerwony!
Brawo!
Jest! Tak! Nie można dotykać! Co teraz, Maja?
No tył teraz! Gdzie teraz? Kółko, tak?
Nie tak mocno! No to trafisz chyba, Ryszard, pod kątem. Czekaj, ja tu patrzę, też będę sędzią.
Panowie, nie krzyczymy, tak? O, Rado, no to nikt ci nie robi. Możesz tam...
Kurczę, trenowali całe południe wczoraj.
Tak. Jeszcze nie jest. Dobra, leć. Gdzie ta piłka, gdzie ta piłka, gdzie ta piłka?
Brawo, Maja!
Maja, wygrali! Dawaj, Rady! Czekaj, czekaj, czekaj! Czekaj, czekaj, dawaj! Dawaj, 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 Rady!
Jarek, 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 Jarek. Jarek, masz kurde okazję dwie pieczenie na jednym ogniu ugrillować.
Dwie, zdecydowanie. To będzie, nie ma znaczenia od wyniku. Ten mecz będzie wyglądał tak, jak miał wyglądać od samego początku.
To my zadecydujemy o tym, tak?
Tak.
Jarek, to my zadecydujemy.
To jest ostateczna rozgrywka. Jak Jaro wygra, jest remis. Jak trener wygra, oby nie, to przegraliśmy.
Ja wprowadzam spokój.
Wiem, tylko tutaj, na boisku również czasami Mariusz. Spokój.
Ten sławny aktor Jakubik to jest rodzina Olka?
Nie.
Nie? On pochodzi z rodziny artystów.
Tak.
A nie jest podobny, tak jeżeli mógłbym być szczery, to...
Dlaczego? A widziałaś Arkadiusza na klacie? Zerk na klacie to wiesz, rozwiesz wszelakie wątpliwości. Arturo.
Czyli, że też sweter cały czas jest noszony?
Tam? Tak. Tak zwany pullover.
Łukasz, jedno słowo o waszym turnieju, jak się zakończył?
Właśnie, Zawi, jak ty właśnie z waszej strony to skomentujesz? Może po kolei, sekwencję od pierwszego dnia, od pierwszej konkurencji.
Nie, w dwóch słowach lepiej.
W dwóch słowach ja bym po prostu...
W dwóch słowach, jak to mówisz?
Zrzucił winę na dwóch strategów.
No strategów no to jest tak.
Którzy wybierali poszczególnych zawodników do danej konkurencji. Jarek i Kamil, oni będą wiedzieć, o co chodzi.